Cześć, słuchajcie, powiem wam o takim evencie, jeżeli ktoś z was ma Bisharpa, to jest... Możecie odebrać sobie kod, ym, w sumie tak właściwie bilet na event, on jest tylko dla Stanów Zjednoczonych, natomiast stronka działa u nas w Polsce. Ym, Nazywa się Gro-, Grubhub Plus i tak, i ten event będzie trwał od jedenastej do drugiej, oczywiście ósmego tutaj listopada. Ym, I w, tak, i takie specjalne Pokémony będą się zdropiły z licencji jak Bulbasaur, Charizard, Squirtle, Pikachu, Unown G. Właśnie jak chcecie Unown, to, to zarejestrujcie się tutaj. Unown H, Sableye, Minccino, Patrat, Ferroseed i nowy oczywiście Shiny, czyli Shiny Ferroseed. Ja wam zaraz pokażę, jak wygląda Shiny Ferroseed. Shiny Ferroseed. Tak wygląda Shiny Ferroseed. Także wpisujecie tutaj swój adres i musicie ym, tutaj zarejestrować się gru-, w Grubhubie. Na adresie dostaniecie e-mail i jak oczywiście dołączycie, macie czas chyba do dwudziestego ósmego października, dostaniecie w e-mailu bilet. Także podajecie po prostu swój e-mail. I tak. Dziękujemy za... Tak, your email is on the way. Use the email to join Grubhub. After you join, we'll send you another email on November fourth. Czyli czwartego wysyłają kolejnego e-maila z specjalnym biletem. I e-mail ma przyjść do czterdziestu ośmiu godzin, także to wykorzystajcie. Zachęcam serdecznie.